W dzisiejszym odcinku o tym, czy piszemy jeszcze listy motywacyjne. No, listy motywacyjne kiedyś niezwykle modne. Pamiętam za moich czasów, kiedy szukałam pracy, było to dawno temu. Była jeszcze wtedy Gazeta Wyborcza, w której tylko i wyłącznie drukowane formy zapewniały nam znalezienie pracy. Te listy motywacyjne się pisało. To był nieodzowny załącznik do CV. W chwili obecnej jest to naprawdę rzadkość, kiedy takie listy są wymagane. Czasami jest tak, że aplikujemy i jest tam miejsce na to, aby taki list załączyć. Wtedy, jeżeli naprawdę zależy Ci na tej pracy, oczywiście możesz go załączyć, nic nie stoi na przeszkodzie. Ważne, aby pamiętać, że list motywacyjny powinien być napisany w tym języku, w jakim jest napisane ogłoszenie. Zresztą to samo tyczy się CV, jeżeli jest po polsku, to po polsku, angielski to angielski i każdy inny język. Pamiętajmy też, że w liście motywacyjnym powinno być to, czego nie ma w CV, a mianowicie informacja, dlaczego, z jakiego powodu w ogóle szukasz pracy, z jakiego powodu wybrałeś tę albo inną firmę, dlaczego należy Ciebie właśnie wybrać. Więc nie jest to takie copy-paste, wstawianie tego, co mamy w CV, ale jakby uwypuklenie tych wszystkich naszych umiejętności i zalet, które mają nas wybrać właśnie na idealnego kandydata na rozmowę rekrutacyjną. To jest po pierwsze. Po drugie, list motywacyjny według mnie to jest około połowy strony, naprawdę nikt nie ma ochoty i czasu czytać dłuższych elaboratów, więc jeżeli już się decydujesz, to niech to będzie skondensowana forma. Moim zdaniem, jeżeli tego listu motywacyjnego nikt nie wymaga, to funkcję niejako takiego listu może przejąć nagłówek CV, a mianowicie pierwsze 2-3 zdania mogą w jakiś sposób zachęcać pracodawcę, aby właśnie Ciebie wybrali. Możesz tam zawrzeć informację, z jakiego powodu na przykład zmieniasz pracę, tak, dlaczego ta, nie inna firma i potem już opisać siebie swoimi sukcesami. O tym mówię też w swoim szkoleniu, które oczywiście można kupić z pisania CV, z przygotowania takiego dokumentu, który wygrywa. Także list motywacyjny, jeśli konieczny, to oczywiście tak, natomiast można też sprytnie jego rolę włożyć do CV, oczywiście w bardzo takiej okrojonej i skromnej formie. Gdybyś miała pytania co do samego CV, listu motywacyjnego, ale przede wszystkim też swojej kariery zawodowej szeroko rozumianej, może chcesz się przebranżowić, może nie możesz awansować w firmie, może coś innego jeszcze stoi na przeszkodzie do realizacji Twoich celów zawodowych, zapraszam Cię do kontaktu, umówmy się na bezpłatne spotkanie, to nic nie kosztuje i mam nadzieję do zobaczenia.